I te 8 miesięcy mi zostanie. Dobra, to ja sobie tu buduję. Co wam jeszcze opowiedzieć? O, niedawno miałem taką historię, że mojego kolegi, gdy chyba znacie Gabrysia, co nie? Nagrywałem z nim taki jeden film. Jeśli zostawicie chociaż, jeśli dobijemy 100 subów, to pokazuję jego twarz. Pokazujemy jego twarz. Jest na jednym filmie, nagrywaliśmy. Miał maskę na sobie, dlatego nie i wbijamy 100 subów i pokazujemy jego twarz. I za chwilę pokażę wam tu coś, za chwilę włączę kamerę. Nie wiem, czy z moim psem nagrywałem, ale za chwilę mogę to zawołać go. I włączę kamerę. Czekajcie chwilę. Dokończę tutaj podłogę i zawołam mojego psa. Nie wiem, czy widzieliście już go na moim właśnie YouTubie. Znaczy na moim koncie na YouTubie. No ale możecie też go ocenić. Ją, bo to jest dziewczynka. Dobra, poczekajcie, bo trzeba włączyć ten deszcz. Włączymy. Dobra, to ja nie wołam, poczekajcie. Pogoda, kurde, źle. Już. Dobra, za chwilę przestanie. 3, 2, 1, już. Dobra. Poczekajcie chwilę. Ja tu zapiszę. Za chwilę się zobaczymy. Dobra. Dobra, to już ją wołam. Za chwilę się zobaczymy. Chmura!